Witam Was w ogromnym zestawieniu premierowym na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. I przyznam od razu, że filmów zapowiedzianych na przyszły rok jest tak dużo, że musiałem rozbić to na dwie części. Dzisiaj mam dla Was aż dwadzieścia tytułów, w drugim odcinku przedstawię Wam kolejne dwadzieścia, kończąc tym samym cały rok na czterdziestu filmach. Oprócz tego na kanale pojawi się także oddzielne zestawienie premier filmów superbohaterskich oraz seriali, także zachęcam do subskrypcji kanału, żeby niczego nie przegapić, a będzie tego dużo. No to co, zaczynamy już zestawienie najciekawiej zapowiadających się filmów na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. The Beekeeper. Zaczynamy kolejnym akcyjniakiem z Jasonem Stathamem w roli głównej i w sumie taki opis powinien nam tutaj w zupełności wystarczyć, no ale niech będzie. Wcieli się on tym razem w tytułowego pszczelarza, który chcąc pomścić przyjaciółkę postanawia dokonać zemsty. Tym samym wybijając każdego na swojej drodze, wspinając się na sam szczyt gangsterskiej piramidy. W jaki sposób? Ano, ku naszemu wielkiemu zaskoczeniu, zanim został pszczelarzem, posiadł on spory wachlarz unikalnych umiejętności, który teraz bez litości zamierza wykorzystać. Szok i niedowierzanie. Tak czy siak Jason Statham na ekranie zawsze spoko. Kinowa premiera Pszczelarza zaplanowana jest na dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Lift. Kolejny akcyjniak z kolejną znaną twarzą, czyli z Kevinem Hartem w roli głównej. Zaraz obok niego na ekranie pojawi się Sam Worthington, Jean Reno, Jacob Batalon czy Vincent D'Onofrio, także obsada zapowiada się solidnie. Film natomiast opowie o międzynarodowej ekipie złodziei, która chce ukraść pięćset milionów dolarów w złocie z samolotu lecącego dwanaście tysięcy metrów nad ziemią. Czy im się to uda? Na sto procent, ale nie spoilerujmy i nie niszczmy sobie dobrej zabawy. Przekonamy się o tym dopiero dwunastego stycznia na Netflixie. Argylle. No dobra, do trzech razy sztuka, kolejny film akcji, tym razem z Henrym Cavillem w roli głównej. Fabuła skupi się na powieściopisarce z amnezją, która zaczyna odzyskiwać pamięć i uświadamia sobie, że kiedyś była światowej klasy szpiegiem. Brzmi dość niepozornie, ale trailer zaskoczył mnie pozytywnie i chętnie sprawdzę film w kinach. Obok Henry'ego na ekranie pojawi się także Sam Rockwell, John Cena, Bryan Cranston czy Dua Lipa. Czy to może się nie udać? Zobaczymy już trzydziestego pierwszego stycznia łącznie z premierą. Kung Fu Panda cztery. Po już ośmiu latach, Boże, jak ten czas szybko leci, powróci do nas znana już raczej chyba wszystkim Panda. Tak też nie ma chyba w tym przypadku sensu zagłębiać się w fabułę i tak dalej, i tak dalej. W oryginalnym dubbingu usłyszymy na przykład Angelinę Jolie, Setha Rogena, Jackiego Chana czy Jacka Blacka, a premiera planowana jest na siódmego marca.
Duna część druga. Premiera, która miała nam zwieńczyć dwa tysiące dwudziesty trzeci, a jednak przez długie strajki została przesunięta na rok kolejny. No nic, druga część Duny będzie musiała powalczyć o nagrody dopiero w przyszłym roku. Jeżeli jesteście fanami części pierwszej, to chyba nie muszę was dodatkowo przekonywać do kontynuacji. A jeżeli część pierwsza była dla was ciut za wolna, to teraz szykuje się więcej akcji, także dla każdego coś dobrego. Ja czekam z niecierpliwością, a premiera już piętnastego marca. Mickey siedemnaście. Jedna z tych dziwniejszych, a zarazem ciekawszych pozycji na liście, o której tak naprawdę nie wiemy zbyt wiele. Będzie to film science fiction od twórcy hitu Parasite, a w roli głównej pojawi się Robert Pattinson i Steven Yeun czy Mark Ruffalo. Pattinson wcieli się tutaj w tytułowego Mickeya, który to jest raz za razem wskrzeszanym klonem. Stąd też numer siedemnaście w tytule. Jest on tak zwanym jednorazowym pracownikiem wysyłanym w ramach najbardziej niebezpiecznych misji kosmicznych. W tym przypadku będzie to kolonizacja lodowego świata Niflheim. No cóż, brzmi ciekawie i mam nadzieję, że tak samo będzie w dniu premiery, czyli dwudziestego dziewiątego marca. Ghostbusters Frozen Empire. Pierwsza część odnowionego i odmłodzonego Ghostbusters była okej, przynajmniej dla mnie. Wiecie, nic nadzwyczajnego, nie musiałem zbierać szczeny z podłogi, ale był to taki luźny, nawet familijny film. No i powrót Paula Rudda na duży ekran jest zawsze miłym widokiem. Tym razem nasi bohaterowie, jak sam tytuł, a później zwiastun zdradza, trafią do mroźnego, mrocznego świata, w którym ponownie będą musieli stawić czoła zagrożeniu. Trailer, tak samo jak jedynka, wygląda po prostu ok, nie oczekuję zbyt wiele, ale pewnie sprawdzę i obejrzę. A będzie to możliwe dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Godzilla x Kong The New Empire. O, no i tutaj sprawa wygląda już nieco inaczej. Nie wiem, jak to się stało, ale obecne produkcje wchodzące w skład Monsterverse, wliczając w to nawet seriale, prezentują się wizualnie świetnie. Zdziwiło i zaskoczyło mnie to już przy nowym Kongu i widzę, że ten trend trwa nadal, co niezmiernie mnie cieszy. A jeżeli chodzi o fabułę, no to wiadomo, będzie to walka gigantycznych potworów. Tym razem jednak zarówno Kong, jak i Godzilla będą zmuszeni do współpracy i to nie tylko między sobą, ale także z ludzkością, o czym może świadczyć chociażby ta scena, gdzie to Kong został opancerzony. Nie wiem jak wy, ale ja czekam. Premiera dwunastego kwietnia. Rebel Moon The Scargiver. Ta pozycja jest o tyle ciężka do przewidzenia, że jesteśmy aktualnie jeszcze przed premierą pierwszej części Rebel Moona i nie wiadomo, jak to finalnie wyszło. Moje aktualne prognozy to mocne fifty fifty, albo dostaniemy ciekawy świat godny rozwijania, albo kontynuację, na którą mało kto będzie czekał. Oczywiście trzymam kciuki, żeby wszystko poszło zgodnie z planem i żeby Rebel Moon okazał się hitem. Premiera póki co zaplanowana jest na dziewiętnastego kwietnia, co jest stosunkowo no, bliską datą, także nie mam pewności, czy coś przypadkiem nie zostanie tutaj przesunięte. O wszystkich zmianach i nowościach informuję Was na bieżąco w serii newsowej na kanale, także jeżeli jeszcze tego nie robicie, zachęcam do subskrypcji kanału, żeby być na czasie. The Fall Guy. Kolejny film z Ryanem Goslingiem, których ostatnio nie brakuje i to na całe szczęście, bo Fall Guy zapowiada się świetnie, no sądząc po trailerze. Zobaczymy tutaj historię kaskadera, który po latach przerwy wrócił do swojego fachu, biorąc udział w jednej z megaprodukcji. Nie wszystko jednak idzie zgodnie z planem, bo zostaje on przy okazji wciągnięty w akcję wyciągniętą prosto z filmów. Na ekranie oprócz Goslinga zobaczymy też Aarona Taylora Johnsona i Emily Blunt, a za reżyserię zabrał się David Leitch, czyli twórca takich filmów jak Bullet Train, John Wick i Atomic Blonde. Także coś mi mówi, że w przypadku tego tytułu możemy być spokojni. Premiera trzeciego maja. Spora część, jeżeli nie wszystkie z wymienionych dzisiaj tytułów finalnie trafią na różne platformy streamingowe, gdzie będzie można je nadrobić w domowym zaciszu. No albo w trakcie podróży, czy po prostu poza domem. W czym może pomóc dobry, przenośny sprzęt, taki jak na przykład laptop Zephyrus M szesnaście od Asusa, który jest partnerem dzisiejszego odcinka. Chociaż no, nie oszukujmy się, bestia tego kalibru nadaje się do znacznie większej ilości rzeczy niż oglądanie filmów i seriali, co jest z pewnością fajnym aspektem i dodatkiem. Mamy tutaj matrycę mini L E D, częstotliwość odświeżania dwieście czterdzieści herców, kartę graficzną Nvidia GeForce R T X czterdzieści dziewięćdziesiąt i procesor Intel Core i dziewięć trzynastej generacji. W skrócie jest to laptop chyba mocniejszy od mojego komputera stacjonarnego, na którym montuję dla Was odcinki na kanał. Jeżeli chodzi o ekran, jest to szesnastocalowy R O G Nebula H D R Display, który daje nam sporo przestrzeni właśnie chociażby do podróżnego oglądania kontentu albo i jego tworzenia. A no i najważniejsze, jakże mógłbym zapomnieć, klawiatura ma podświetlenie R G B. Żarty żartami, ale tak jak przy innych sprzętach od Asusa, tak i tutaj design stoi na najwyższym poziomie i laptop prezentuje się po prostu mega. No ja jestem fanem. Więcej specyfikacji i technikaliów znajdziecie w linku poniżej. Zachęcam do sprawdzenia, a teraz lecimy już z drugą połową odcinka. Breathe, czyli post-apo z Milą Jovovich i samym Worthingtonem w rolach głównych. W tym świecie, tak jak w Mad Maxie była woda, tak tutaj towarem deficytowym jest tlen i powietrze, które prawdopodobnie w wyniku nieznanych nam jeszcze wydarzeń zostało czymś skażone. Bohaterka, w którą wcieli się Jovovich wraz z jej filmową córką, będą musiały bronić siebie oraz swoich zapasów tlenu przed groźnymi najeźdźcami. Póki co wiemy tylko tyle, ale chyba też tyle wystarczy nam, żeby uznać, czy czekamy na ten film, czy też nie. Premiera zapowiedziana jest na dziewiątego maja.
If. Kolejny z serii tych dziwnych i ciekawych, gdzie to zobaczymy oj sporo znanych twarzy. W filmie znajdzie się Emily Blunt, Ryan Reynolds, Matt Damon, John Krasinski, Sam Rockwell czy Steve Carell i wielu innych świetnych aktorów. Z czego John Krasinski będzie tutaj również reżyserem, kontynuując, miejmy nadzieję, swoją dobrą passę po A Quiet Place. Fabuła skupi się na małej dziewczynce, która przechodzi przez trudniejszy okres w swoim życiu i zaczyna widzieć wymyślonych przyjaciół. Stąd też tytuł If od Imaginary Friends. Brzmi to ciekawie, obsada jest super, także czekam z niecierpliwością. Premiera w moje urodziny, czyli siedemnastego maja. Furiosa a Mad Max Saga, czyli spin-off najnowszego Mad Maxa, który z jednej strony spotkał się z mega dobrymi opiniami wśród widzów, a z drugiej za bardzo, no, nie zarobił. Podobna sytuacja miała miejsce niestety z filmem Blade Runner dwa tysiące czterdzieści dziewięć. I tak jak uważam te dwie wymienione produkcje za jedne z najładniejszych w historii kina, tak przy trailerze do Furiosy miałem nieco odmienne odczucia. Wygląda to trochę tak, jakby w przypadku spin-offu ktoś chciał skopiować styl oryginału i nie do końca mu to wyszło. Pewnie i tak sprawdzę film w kinach, a będzie to możliwe od dwudziestego czwartego maja przyszłego roku. Kingdom of the Planet of the Apes. Nową trylogię Planety Małp wspominam bardzo, bardzo dobrze i tylko czekałem na jakieś wieści w sprawie kontynuacji. No i dostałem, a w zasadzie to dostaliśmy już pierwszą zapowiedź kolejnej trylogii dziejącej się po wydarzeniach znanych z poprzednich filmów. Wygląda to nie najgorzej, też mam minimalne wrażenie, że jakościowo trailer lekko odstaje od poprzedników, ale może to tylko złudne wrażenie. Czekam mocno, a premiera, tak jak Furiosa, wypada dwudziestego czwartego maja. The Garfield Movie. Przypadek podobny do Kung Fu Pandy, czyli tytuł, nad którym nie ma co się za długo rozwodzić, bo większość osób zna albo słyszała już o jakiejś produkcji z udziałem Garfielda. W oryginalnym dubbingu w głównej roli usłyszymy Chrisa Pratta, a obok niego będzie też na przykład Samuel L. Jackson, także no po raz kolejny zachęcam Was do oglądania filmów z oryginalną ścieżką dźwiękową, żeby zwyczajnie nie tracić części z produkcji. Premiera zaplanowana jest na dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ballerina. Długo zapowiadany, już się zastanawiałem, czy w ogóle powstaje spin-off do Johna Wicka. W główną rolę wcieli się tutaj Ana de Armas, co jest ciekawym wyborem. O czym opowie fabuła? Muszę mówić? Serio? Będzie to po prostu John Wick w nowej odsłonie, co wcale nie musi być złą wiadomością. Mamy tutaj zobaczyć też znajome twarze takie jak Ian McShane, Anjelica Huston czy być może nawet sam Keanu Reeves. Halle Berry poradziła sobie świetnie w Johnie Wicku, Atomic Blonde też oglądało się bardzo dobrze, także i tutaj pokładam spore nadzieje. O tym, jak zaprezentuje się nam Ballerina, przekonamy się siódmego czerwca łącznie z jej premierą.
Inside Out dwa. Kolejna animacja na liście, której część pierwsza spotkała się z bardzo dobrym odbiorem, no i zapewne dlatego powstaje właśnie kontynuacja. Kontynuacja, która prawdopodobnie skupi się na dalszych losach bohaterki, którą poznaliśmy poprzednio. Tym razem będzie już starsza, będzie napotykać na swojej drodze nowe problemy, co może być dobrą podkładką do opowiedzenia nowej historii z udziałem jej oraz pięciu emocji kierujących jej życiem. Premiera zaplanowana jest na czternastego czerwca. Bad Boys cztery. I jest to dla mnie dziwna sytuacja, bo byłem przekonany, że ten film wyszedł już wcześniej, tylko gdzieś mi umknął w trakcie premiery. A tu się okazuje, że nie, dopiero na nią czeka, a ja myślałem o Bad Boys for Life, które swoją premierę miało w dwa tysiące dwudziestym. No nic, w każdym razie będzie to kontynuacja przygód znanego wszystkim duo, w które wciela się Will Smith i Martin Lawrence. Dostaną oni zapewne kolejną misję do wykonania w swoim własnym komediowym stylu. Jak wyjdzie kolejna odsłona z tej serii, przekonamy się już czternastego czerwca. A Quiet Place Day One. Jeżeli miałbym robić z tego zestawienia topkę, to ten tytuł na pewno byłby gdzieś na szczycie wyczekiwanych przeze mnie premier w przyszłym roku. Jak do tej pory świat wykreowany przez Johna Krasińskiego mnie nie zawiódł i według mnie jest to obecnie jedna z najlepiej prowadzonych serii horrorowych ostatnich lat. Jakościowo, aktorsko i horrorowo jest to najwyższa półka. Natomiast Day One skupi się na początkach inwazji tajemniczych istot, co tym bardziej daje ogromne pole do popisu twórcom, szczególnie że tym razem akcja skupi się na nowych bohaterach. Czekam bardzo i jeszcze trochę poczekam, bo premiera dopiero dwudziestego ósmego czerwca przyszłego roku. Despicable Me cztery. No i dobra, po raz kolejny mamy którąś tam już z kolei odsłonę znanej na całym świecie serii filmów animowanych. Jest tu ktoś, kto nigdy, ale to nigdy nie słyszał o Minionkach? Dajcie znać na dole w komentarzach. Premiera zaplanowana jest na trzeciego lipca i tym też kończymy dzisiejsze zestawienie. Drugą połowę zobaczycie na kanale w ciągu najbliższych dni, także przypominam o subskrypcji, żeby tego nie przegapić.